Powiedzieć, ale drop.
Pokój zamknę. Czekajcie.
Dobra, ogólnie usunę kanał Dom Publiczny, bo dalej już nie ma kogoś zostawić.
Dobra.
No to jest świetne, świetne, świetne przywitanie do filmu.
Ja ogółem zamykam stację.
Świetne przywitanie do filmu mamy już. Co jest?
Ej. Ej.
Już jestem.
Okej, to, to, to Isaac.
Ej, mam pomysł, mam pomysł, mam lepszy, mam najlepszy pomysł na świecie.
Będziemy wciągać węgorze.
Nie. Robim, robię serwer, ale ten serwer nie taki normalny, tylko tam będzie grupa do C S A. I ogólnie pięć tylko i wyłącznie osób.
A.
Dobry pomysł.
Ale powiedz mi, na chuj nam grupa na C S, jak będzie mo- mogło dołączyć pięć osób, a i tak wbije sto pięć. Bo będą mieli...
Znaczy chodzi mi o to, że serwer na C S A. I grupa.
Tak, tylko żeby tam było więcej osób, wiesz, tak z dwie drużynki, żeby dwie osoby.
Dobry pomysł. No co? No to wysłać za...
I też rytchymów nie dodawać i Kasprowi admina nie dać, bo raz mnie kupiłem w G T A, mnie przerzucił, to mi się prawie skraszował.
Do... Dobry pomysł. Dałem ci zaproszenie na ten serwer, popawimy się potem z nim.
Nie jest tak, że jeżeli to kliknę teraz, to mi wywali?
I, i do, potem ja bym ten Binding of Isaac, Rebirth of...
Tak Izak nie wygląda.
Przecież Isaac był w Biblii, on tam zabił Kaela.
Izak ma tyle milionów, jak to rzuca kosami w.
Boże, ale lagi.
A tam poleci hejt, tam jakiś karambit i
Dragon Lore.
Dragon Lore, ale nie, bo Dragon Lore strzelał, a nie rzucał.
E, można, można w sumie wszystko.
Życzę powodzenia.
Też chwalić się przede wszystkim.
<laughs> Ej, ej, wiesz co? Użyłem ten serwer specjalnie do C S A, nie? Chodzę tam, żeby zmienić nazwę. Region Russia.
To mówię dla C S A.
W ogóle...
Więc dat grupy.
To jakieś... O.
Oj, oj. Mój internet się...
Jeszcze jakieś profilowe. Tutaj zrobić, zrobię na szybko jakieś dwie role takie adminowe. Ale wiesz, że ty nie dostaniesz, wiesz, że ty nie dostaniesz admina już helikopter, bo byś miał ostrzeg i się go będę słuchał.
Kurwa, co to za rej?
Mam to w dupie.
Żeby nie mógł przerzucać, wyciszać i...
I banować.
<laughs> I żeby nie mógł niczego robić.
Jak najmniej, bo on to jak mu dasz admina, to łopanie. Tak, będzie dwa miliony botów, jak na niego wejdziesz, to ci skraszuje komputer.
<laughs> Jestem idiotą, dobra.
Jak się tu liczyć. Ale dobra.
Ja nie mogę zapisać zmiany, kurwa.
Właśnie, Kasper, kiedy coś na YouTube?
Zapis zmiany.
No właśnie teraz.
Kurwa.
<laughs> No bo się, się, się przywitać się dali.
Jaki ty kanał?
Chujowy.
Czekaj, sprawdzę. Nie ma tak.
<laughs>
A nie, bo ja szukam film.
No to Boże. Mi tego. Patrzę zaraz za dużo na podgląd patrzę.
H D R czy w trzy D nagrywa?
<laughs> W trzy D. Jest taka kategoria jak shitpost? Jeżeli tak, to to jestem ja.
Czyli w kupony, dobra.
Ej, dobra.
Kupon.
Czekaj, obczaj to. Fajnie? Fajnie.
W kołach może być, tylko jest git, ważne, że...
Spieprzaj, teraz nagrywam, teraz nie mogę.
I teraz rolę. Jaką rolę by... A, a, a według mnie będzie tak, admin
M- możesz rangi robić, wiesz, że Silver jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
z kitu i każdy, i na przykład masz tam y, silverów i każdy dostaje rangę taką jak ma w C S ie, ale oprócz tego będą też admini, żeby te rangi nic nie dawały.
Mhm. A poziom też? Byś musiał zrobić czterdzieści rang na poziom.
Nie, ale nie, to będzie jakby stopień, że w grze, że, że wiesz, że nie stopień, że ranga, tylko że, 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 że Global Offensive.
Że rzeka? A, że... A, a, to, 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 a te rangi będą mo- mogły robić.
Kurwa.
Znaczy silver i tak dalej, nic, tak samo jak Global. W sumie rangi nie będą nic robić. Ale role na przykład jak admin będą dużo robić. To jakby, wiesz o co chodzi.
No.
Kurwa, rola Gaben, kurwa.
A jaką ty masz rangę?
Ja mam elitę, nie, elitkę, nie mam mastera na Turku i na skrzydło mam G dwa.
Jak, jak, my, jak ja gram? Jak po tym jeden na jeden oceniasz?
To znaczy, albo się mocno rozgrzałeś i się skupiłeś, albo masz farta. Albo bardzo dobrze grasz.
Raczej na farcie, ale
Ej, jaki dać kolor admina? Dam taki zielony.
nie wiem, tęczy.
<laughs> Nie wiem, daj tęczę.
Dobra, to jestem może w Minecrafta po... Kurwa, co to jest? Czuję.
Ja cię please.
To wibruj.
<laughs>
<laughs>
A tak położę to na stole.
Wyłącz ten wibrator. Wyłącz ten wibrator.
No coś, ty przecież to maszynka Gillette Vibrator cztery.
<laughs> Kurwa, nie potrafię grać w tą grę.
Ej, dobra, zrobiłem już rolę, mianowicie admin. Mamy już adminów we dwójkę. Teraz robimy, teraz...
O. Ale jesteśmy tylko we dwójkę na serwerze.
Uj. Teraz robimy...
Czekaj, skopiuję link.
Jeżeli nie będziesz mi tym spamić, mam, twoja mama nie żyje.
No tobie nie, na grupie będę.
<laughs> Tym bardziej, wypieprzaj.
Tak, napiszę raz. O, napiszę.
No Boże, ja nie potrafię w tą grę grać. Nie grałem pół roku.
Maciek. O. Widzisz, napisałem i mi bot level dał. O.
Dobra, ej, zrobiłem idealną lorę dla tego. Dla, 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 y, dla tego, dla y, Kacpra.
Pierdolę.
Bo masz tam coś takiego, że nie ma zarządzania kanałami, nie ma zarządzania rolami, nie ma zarządzania serwerem, ale resztę może robić. Idealna dla niego.
Spierdalaj. Człowieku, ty jeszcze nie znasz moich możliwości.
No.
Dobra, to tam wyślę zaproszenie, kto chce, kto gra w C S, a niech do tego dołącza, kto nie gra, niech nie dołącza, bo
Gdzie myślisz?
tam gdzie on wysłał?
Czyli?
Wysłał?
No ogólny.
Y, ogólny. Ja wysłałem jeszcze raz, już kopiuj adres linku, tylko ja wyślę na everyone, żeby ktoś...
Nie mogę dołączyć.
Every, everyone. Jak to łączysz, to daję ci admina i teraz nie powinieneś móc nic zrobić, oprócz wyrzucania banowania członków tego.
Integracja, emoji, przegląd. No nie mogę nic robić, także idę w ciebie. O! Dawaj mi to. Moje. Mam taki pomysł, żeby zrobić streama z tego, z tego. Aż w końcu pokonam serce matki. Taki godzinny. Takie dwie, trzy godziny max. A to, to jeszcze nie wiem. No kurwa! Nie pieprzaj. Dawaj smolorka. Przypomniałem się, że go nie odblokowałem, jestem zajebisty. Cie, cie, gdzie? A, okej. O, ale lag.
Tam mamy. Mamy tu. Tak.
Kurwo.
Jeden.
Zdychaj! O. Damage up. Dzięki. Także no spoko, ma spoko stylsy i, i jest super, o kurwa. Ale się wjebał w niego. Chodź tu. Co za szmata. Jak? Jak? No i to tyle? Nie, jeszcze tutaj są. O, co to? Ramming speed. Okej. Nie ma nic. No to idziemy wyżej, a czy niżej. Nie ma sensu tutaj zostawać, tak gówno dostanę. Dawaj mi. Jemy. Co to mamy? Co za szmata. Kurwa. O. No i to jest spoko nawet. O nie no. Boże.
Zajebiście. Ile to trwa? siedem minut, okej.
W ogóle kanał już mam zrobiony, jeżeli chodzi o te. Mamy głosowy i tekstowy, bo szczerze, czego nam chcieć więcej? Ogólny mamy tur. No teraz lore, role.
Okej, lecimy dalej. Dawaj mi pieniądze. O, zajebiście.
No nie wiesz, że stworzę, stworzę jakby rangi, które będą mogły więcej, które będą mogły więcej.
I chuj, masz mam to w dupie. Jeżeli mnie będzie wkurzać ten serwer, to po prostu wyjdę. Co on robi? Bo nigdy go jeszcze nie miałem. Dobra. Okej. To... Ojoj. Tak miało wyglądać. Czekaj. Teraz to. Dobra, give me boss. I need boss now. O kurwa. Zesrałem się was. Co kurwa. Okej. O nie. To on. Stary wstał.
Ej, w ogóle ten... Yy, jak zebeś przy... Poczekaj. To jest...
Co? Jestem zjebany.
A w ogóle chciałem też zaprosić do kanału e, e, pewne osoby i na serwer Discord te pewne osoby, bo serwer zapowiada się całkiem ciekawie, a ta osoba nawet, nawet można powiedzieć, że nawet jest spoko. W sensie, by to powiedzieć, um, no wejdźcie tam, będzie zajebiście, będzie można pogadać ze mną i z nim i też wejdźcie na jego kanał, który jest w opisie, bo, bo yy, za dużo filmów tam nie ma, z tego co patrzałem, ale jest ogólnie typ fajnie grafikę robi, więc ym, no jakby nie wiem, czy to on, czy nie on, ale tak czy inaczej wydaje, wydaje się być spoko, okej?
Ej.
Umówmy się, jeżeli coś jest spoko, to znaczy, że jest spoko, a jeżeli nie jest spoko, to znaczy, że jest chujowe, więc jakby no ja, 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 ja mam chujowe filmy, więc <laughs> jakby tego, ale jego film wydaje się być spoko, więc wejdźcie tam, o, będzie zajebiście, jak tam wejdziecie. Link w opisie, jak coś. I tego, o. Nie, kurwo! Nie, teraz zdechnę!
Teraz rangi.
Nie zdychaj teraz. Nie, nie masz prawa zdychać.
Ej, Szymek, jesteś? Pomożesz mi z rangami? Szymek.
Obsrałem się.
Ale czy ty możesz? Kurwa. Dawaj mi. Uf, dawaj mi serca.
Jeden. Z
Dał, masz mato. Black up. Pyr, pyr. Ty niżej. Zajebiście. No, idź niżej. Pierdziele.
Dwóch. I tak.
No co się odpierdala?
Jeden, G dwa.
Uff, dzięki. Kościasta dupu uratowałeś mnie. Nie, nie mówię do ciebie. O, złota kupa. Dawaj mi to. No, dawaj kupę. Dawaj pieniądze. Super. O kurwa.
No dobra, zrobiłem ci tak, że możesz robić wszystko oprócz zarządzania rolami. Jeśli tak jest coś?
Okej, może być. Ej, gówno. W sumie dostałem bomby, więc jakby może coś w tym będzie. Tak, kurwa karta The Emperor, spierdalaj.
Weź musi. Bo musimy. Ej.
Dajcie mi sklep.
Ej, co jest potem, co jest po G cztery? Jak jest ranga po G cztery?
Nie wiem.
Policja.
O! Best friends. Okej. To, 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 to może być spoko. Nie, alpakak, spierdalaj. W sumie pograłem z alpakakiem.
Albo takim doktor Fetusem. No to tylko dokończę ten ra- Jeżeli teraz zdechnę, to nie nagrywam więcej dzisiaj. Bo się wkurwiłem wcześniej, bo zdechłem przez to, że byłem zjebany.
Ty jaką ty masz rangę na Turku?
No jest jeden.
T B S wiesz jaką ma rangę?
On? Nie pamiętam.
S dwa, nie?
Nie pamiętam. Da, dacie mi ten sklep, czy nie? Jak nigdy potrzebuję sklepu. No stary. Ty się nie, nieźle tam bawisz, nie? No. No, kurwa. Macie. Dobrze. Kurwa! Pff. Child's Heart. O, to jest sklep. What the fuck? Tu. Okej. Zajebiście, idziemy wyżej. Dała się bossa. O kurwa. Więcej was matka nie miała? Stary. Przejebane. Już mi tą mapę.
Byś wyszedł, by
Co, z serwera? Czemu wyszedł? Kurwa, zapomniałem, że, tak, że ona tak robi. Kurwa. Pierdolę.
Tak jest. Tak. Jakbyś się sprzedał. Jest na kanale.
Ja pierdolę się, ja, ja się w nią wjebałem, ja jestem zjebany. <laughs> Ja pierdolę. Ile ten film trwa?
W ogóle.
Dobra, ja kończę ten film, ja pierdolę. Moje życie nie ma sensu.
Już tylko.